Polityka jest po to, żeby negocjować, szukać kompromisu między siłami politycznymi. Ale polityka, dobra polityka nie może polegać na tym, żebyśmy szukali kompromisu między kłamstwem i prawdą, bezprawiem i prawem.
Dzień dobry Państwu. Telefony można wyłączyć, będzie łatwiej wszystkim. Panie premierze, bardzo proszę.
Dziękuję. Jak Państwo wiecie, jutro jest posiedzenie Sejmu i z tego powodu posiedzenie rządu odbywa się o nietypowej porze, czyli po południu w poniedziałek i stąd moja propozycja, byśmy się spotkali przed posiedzeniem rządu, ale poinformuję Państwa o tych kluczowych sprawach, jakimi będziemy się dzisiaj zajmowali. Po pierwsze, tak jak już o tym wspominałem, sygnalizowałem taką potrzebę, jeden z pierwszych postulatów dotyczący praw i wolności kobiet, no bo tak naprawdę do tego się to sprowadza. W tym przypadku mówimy o możliwie swobodnym dostępie do środków antykoncepcyjnych, a precyzyjnie mówiąc do tak zwanej pigułki dzień po, czyli do produktów leczniczych, które są dopuszczone do obrotu i które są stosowane w antykoncepcji. One zostały z bliżej nieznanych powodów wpisane do ustawy jako leki wymagające recepty, co bardzo często ogranicza albo właściwie redukuje do zera możliwość skorzystania z tego środka przez zainteresowane. Po kilku rozmowach wewnątrz koalicji rządowej, jak Państwo wiecie, są to kwestie wymagające ustalenia. W niektórych sprawach przecież mamy różnice poglądów. Mam dobrą wiadomość, jako rząd wspólnie zaproponujemy zmianę tej ustawy dokładnie w tym punkcie, dzięki czemu tego typu środki antykoncepcyjne będą dostępne bez recepty. Nie jest tajemnicą, że za rządów naszych poprzedników Polska stała się jedynym obok Węgier, nieprzypadkowo krajem w Europie, który wprowadził tę restrykcję ograniczającą możliwość korzystania z tego środka. Druga kwestia. Będę oczekiwał jeszcze bardzo szczegółowych informacji od Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej W związku z wypłatami 800+. W bardzo nielicznych przypadkach na szczęście, ale okazało się, że niektórzy rodzice otrzymali 500 zł, a nie 800 ze względu na jakieś formalne, urzędnicze przeszkody. Chcę zapewnić jeszcze raz, bo jest to dla mnie kwestia absolutnie priorytetowa. Każda bez wyjątku polska rodzina otrzyma 800+ w pełnym wymiarze. Jeśli oczywiście należy się to świadczenie. Jeśli potwierdzą się te, tak jak słyszę, pojedyncze przypadki, to nieważne, czy pojedyncze, czy nawet jeśli to jest jeden przypadek, to i tak on musi być natychmiast wyjaśniony i oczywiście wszyscy otrzymają wyrównanie, jeśli się zdarzyło, że otrzymali z jakichś powodów mniej niż powinni. Chcę w związku z tym uspokoić tych rodziców, którzy sygnalizowali swój niepokój, że wszyscy bez wyjątku w trybie bardzo pilnym otrzymają wyrównanie, jeśli doszło do jakiegoś tutaj urzędniczego nieporozumienia. I będę prosił także o precyzyjne wyjaśnienie, bo to, co dzisiaj usłyszałem od przedstawicieli ZUS-u, mnie nie satysfakcjonuje. O precyzyjne wyjaśnienie, czy na pewno i jak mogło dojść do tych, okej, pojedynczych, ale jednak przypadków, gdzie wypłacono stare świadczenie w wysokości 500 zł. Trzecia sprawa. Podjąłem dzisiaj decyzję o wydaniu rozporządzenia. Formalnie prześlę je do Państwowej Komisji Wyborczej wraz z kalendarzem wyborczym, ale decyzja zapadła. Wybory samorządowe odbędą się w dniach 7 i 21 kwietnia. W ten sposób rozpoczynamy kalendarz wyborczy dotyczący samorządów. Jestem w stałym kontakcie z przedstawicielami samorządów. Po uzyskaniu pozytywnej opinii Państwowej Komisji Wyborczej, to jest właściwie formalność, będziemy mogli przystąpić do tych, no, jakże ważnych z punktu widzenia lokalnych wspólnot i życia zwykłych ludzi wyborów. Mam nadzieję, że kwiecień będzie dobrym miesiącem dla polskiej samorządności. Jak Państwo wiecie, dzisiaj odbyło się moje spotkanie z panem prezydentem w Pałacu Prezydenckim. Poprosiłem o to spotkanie kilka dni temu w związku z moją planowaną w najbliższych dniach wizytą w Kijowie, także w związku z zakończeniem kadencji władz Unii Europejskiej. Wymieniliśmy uwagi dotyczące polityki międzynarodowej, ale oczywiście w czasie rozmowy poruszyliśmy także kwestię sytuacji wewnętrznej.
Powiedziałem panu prezydentowi, że niezależnie od tego, że mamy różne poglądy, na przykład na praworządność, dla mnie, jak to prezydent ujął, terror praworządności to jest jedna z najważniejszych zasad, jaką chcę się kierować. To znaczy uważam, że wszyscy bez wyjątku, czy to jest prezydent, były minister, poseł, czy to jest osoba sprawująca jakiekolwiek funkcje, czy wykonująca jakikolwiek zawód, czy to jest emeryt, czy licealista. Każdy obywatel powinien podlegać dokładnie tym samym rygorom prawnym, bez żadnego wyjątku. I że nie politycy, a sądy i przepisy prawa powinny rozstrzygać o tym, kto jest winny, a kto jest niewinny, jakie są tego konsekwencje. I tu nie sądzę, żebym przekonał pana prezydenta. Odniosłem takie wrażenie w czasie tego spotkania, że pozostajemy przy swoich opiniach czy zdaniach dotyczących praworządności. Natomiast powiedziałem panu prezydentowi, że nie wyobrażam sobie braku współpracy w takich dwóch oczywistych kwestiach. To jest bezpieczeństwo Polski zewnętrzne, a więc i polityka międzynarodowa, i także ta sytuacja wojenna na Ukrainie oraz bezpieczeństwo wewnętrzne. I bardzo bym chciał, aby to pole wspólne było jak najszersze. Jestem gotowy do współpracy z każdym, także z dzisiejszą opozycją, jakkolwiek się partia opozycyjna nazywa, cokolwiek o mnie myśli. Jestem gotów do współpracy na rzecz bezpieczeństwa Polek, Polaków i bezpieczeństwa państwa polskiego. To jest dla mnie bezdyskusyjne. Z panem prezydentem ustaliliśmy także pełną wymianę informacji. Pan prezydent po powrocie z Davos, ze Szwajcarii, będzie, jak powiedział, także do naszej dyspozycji w sprawie tych ostatecznych konsultacji, jeśli chodzi o naszą politykę wobec Ukrainy i nasze zaangażowanie w pomoc Ukrainie. Będziemy także rozmawiali o przyszłych władzach Unii Europejskiej, w jaki sposób z najlepszą korzyścią dla Polski wspólnie nad tym tematem pracować. Wyraziłem także opinię, że w sytuacji, w której pan prezydent jest przekonany o potrzebie ułaskawienia skazanych i osadzonych byłych ministrów Kamińskiego i Wąsika, to ja w żadnym wypadku nie będę nawet tego komentował. Jest dla mnie oczywiste, to jest uprawnienie pana prezydenta. Jeśli zdecyduje się na ułaskawienie, tego samego dnia oczywiście osadzeni powinni zostać uwolnieni. To wynika bezpośrednio z konstytucyjnych uprawnień pana prezydenta. No, jedynym pytaniem jest to, czy pan prezydent jest gotów i chce ułaskawić osadzonych, czy nie. Ale to już nie jest moja moja rola. Ja tylko potwierdziłem panu prezydentowi, że będziemy przestrzegać prawa, konstytucji, wyroków sądowych w sposób niezwykle taki jednoznaczny i konsekwentny. I że nie będzie, i że tutaj jakby nie ma pola na negocjacje, że będziemy trochę prawo stosować albo trochę konstytucję stosować. Tam, gdzie są spory, one są zrozumiałe. Jak państwu wspomniałem, właściwie jeśli chodzi o kwestię praworządności, prezydent ma inny pogląd na praworządność niż ja, ale tak jak już wspomniałem, od tego są sądy, odpowiednie instytucje państwowe, a nie taka czy inna opinia polityków. I bardzo mi zależało na tym, żeby przekonać pana prezydenta, chyba na razie jeszcze nieskutecznie, ale żeby w ogóle przekonać wszystkich polityków w Polsce, że nie stoją ponad prawem, nie stoją też obok prawa, że wszyscy w tym samym stopniu powinniśmy podlegać prawu, nawet jeśli niektóre jego werdykty nie są dla nas wygodne. Mam nadzieję, że nawet jeśli pan prezydent dzisiaj nie uznaje tej filozofii, to coś mi mówi tak, wiecie, głęboko w sercu, że dla polskich obywatelek, polskich obywateli, dla zwykłych ludzi, dla zwykłych polskich rodzin akurat to nie jest jakaś wielka, górnolotna i skomplikowana filozofia. Wszyscy chyba by chcieli, żeby minister, hydraulik i pielęgniarka podlegali dokładnie takim samym prawom i dokładnie w ten sposób i że powinni dokładnie w taki sam sposób respektować wyroki sądów. Zobaczymy, może przyszłość jakoś pozwoli panu prezydentowi przychylić się w stronę takiej interpretacji konstytucji i idei praworządności. No ale zobaczymy. No, sami państwo widzicie, nie są łatwe te tygodnie. Myśmy się spodziewali, że trochę czasu nam zajmie przekonywanie, podejmowanie decyzji wbrew oponentom, wbrew ich interesom. Ta część, ten początek rządzenia po PiSie inaczej moim zdaniem nie mógł wyglądać i wynika to z determinacji tych, którzy władzę stracili, żeby nadal utrzymać przywileje czy swoją pozycję, czy poczucie bezkarności. No ale o tym nie może być mowy. Jeśli możliwa jest współpraca, bardzo, bardzo chciałbym, żeby była możliwa i zrobię wszystko, żeby była możliwa z panem prezydentem na rzecz deeskalacji, żeby to napięcie było mniejsze, a jestem cały czas do dyspozycji. I z naszej strony będziemy robili wszystko, żeby ludzie zobaczyli, że chodzi w naszych rządach o to, żeby ludziom było lepiej i żeby te spory były mniej emocjonujące i żeby nie zagrażały w żaden sposób bezpieczeństwu Polaków.
Dziękuję bardzo. Uprzedzam tylko, że pan premier jeszcze przed Radą Ministrów ma zaplanowane spotkanie, więc mamy bardzo ograniczony czas, także proszę po jednym pytaniu króciutko i to dosłownie 10 minut mamy.
Ale podkreślam, że zgodnie z nowymi obyczajami pytania zawsze będą
Proszę bardzo. To się zgadza.
i nieprzygotowane z góry.
Dzień dobry, Paweł Błoch, Telewizja Republika z tej strony. Panie premierze, jaki konkretnie przepis polskiego prawa przewiduje powołanie osoby na stanowisko pełniącego obowiązki prokuratora krajowego?
O tym rozmawialiśmy z panem prezydentem. Jak państwo wiecie, opinia pana prokuratora generalnego, pana ministra Bodnara, jest różna od tej, którą wyraził pan prezydent w tej kwestii. Będziecie państwo mieli okazję wysłuchać bardzo dokładnej informacji ze strony prokuratora generalnego w tej sprawie. Dzisiaj występuje, wieczorem będzie występował w mediach i w czasie swojego wystąpienia wytłumaczy wszystkie także prawne okoliczności dotyczące tej kwestii. Jak już ustaliliśmy z panem prezydentem, wszystkie decyzje, także te dotyczące prokuratury, powinny podlegać weryfikacji prawnej wtedy, kiedy jest spór. Jeśli ktokolwiek uważa, że decyzje pana Bodnara nie są umocowane należycie w przepisach, ma pełną możliwość dochodzenia swoich racji na drodze prawnej. Tak naprawdę nie chodzi o to i proszę, żebyście państwo także w telewizji Republika, żebyście dostrzegli zmianę jakościową sytuacji. To nie jest tak, że jak wygraliśmy wybory, ja zostałem premierem, to znaczy, że mamy we wszystkim rację. Podejmujemy decyzje, mamy taki pogląd, tak oceniamy konsekwencje prawne pewnych sytuacji, podejmujemy decyzje i będziemy podejmowali decyzje. Jeśli ktoś uważa, że one są w konflikcie z jakimiś przepisami czy z prawem, ma pełne prawo dochodzić na drodze prawnej jakby możliwości rewizji tych decyzji. I my będziemy, ja powiedziałem to też panu prezydentowi, respektować też to prawo opozycji i oczywiście będziemy respektować decyzje sądów, kiedy to się w ostateczności znajdzie także na wokandzie sądowej, bo na tym polega praworządność. Będziemy podejmować decyzje. Niektóre z nich będą bardzo twarde, bo innej możliwości oczyszczenia sytuacji w Polsce nie ma. Ale będziemy podlegać takim samym regułom i prawom, jak każdy inny Polak, każda inna Polka.
Dzień dobry, Michał Gołębiowski, TVN24. Ja poniekąd w tym samym temacie chciałbym zapytać, ale w nieco szerszym kontekście. To znaczy, bo to jest kolejny pewne zarzewie konfliktu między rządem, między prezydentem. Jak pan widzi, jako szef rządu, zażegnanie tych pojawiających się zarzewi konfliktu? Jaka interpretacja prawa jest obowiązująca? Bo tutaj pan prezydent mówi o innej, pan minister Bodnar mówi o innej.
Nie mówię, że są dwa systemy prawne, ale mówię, że są różne interpretacje. Jak stworzyć plan działania, żeby tych wątpliwości po prostu nie było i obniżyć temperaturę sporu, bo mamy miesiąc nowego rządu, zostało tej koabitacji jeszcze kilkanaście miesięcy i czy jest w ogóle plan takiego spójnego działania, żeby tych obszarów konfliktu było jak najmniej, a obszarów zrozumienia jak najwięcej w tym czasie? Dziękuję.
Aby sprawnie rządzić, trzeba mieć dobrą atmosferę. Konflikty polityczne, konflikty prawne nie są w interesie ani Polski, ani rządu. Każdy normalny premier, uważam siebie, pewnie nie wszyscy, ale ja uważam siebie za normalnego człowieka, chciałby pracować w warunkach spokoju. I to także zadeklarowałem panu prezydentowi. Jeszcze raz podkreślę, o tym już mówiłem także w rozmowie z państwem, z mediami. Nie ma mowy o tym, żeby w Polsce zalogował się podwójny system prawny. Powiedziałem także prezydentowi i mogę to powtórzyć bez satysfakcji. Pan prezydent ma swój udział od roku 2015 w dewastacji rządów prawa i ładu prawnego w Polsce. Przywracamy rządy prawa. Przywracamy rządy konstytucji. Ci, którzy stawiają opór, mówią, że eskalujemy napięcie, ale to jest absurdalny zarzut. Jeśli przywracanie elementarnego obiektywizmu i przyzwoitości w mediach publicznych jest eskalacją napięcia, to by oznaczało, że wiecie, ponieważ nasz obóz polityczny nie okupował telewizji publicznej, kiedy Jacek Kurski zrobił z niej no, jedną z najbardziej ohydnych szczujni propagandowych w historii Europy. To jakoś nie było mowy o tym, że jest jakaś eskalacja napięcia, ponieważ partie demokratyczne powstrzymywały się od tego typu akcji, jak okupacja budynków telewizyjnych. Mimo że działania podejmowane, choćby te, które zaowocowały wyborem takich władz telewizji jak pan Jacek Kurski, były działaniami niekonstytucyjnymi, o czym wiemy po werdykcie Trybunału Konstytucyjnego. Więc chcę jeszcze raz podkreślić, polityka jest po to, żeby negocjować, szukać kompromisu między siłami politycznymi. Ale polityka, dobra polityka nie może polegać na tym, żebyśmy szukali kompromisu między kłamstwem i prawdą, bezprawiem i prawem. Na gruncie prawa i takiej publicznej przyzwoitości.
i prawdy w życiu publicznym i w mediach publicznych można budować porozumienie i myślę, że można je znaleźć praktycznie z każdym. Ale ktoś, kto kwestionuje ideę praworządności, ktoś, kto zakwestionował konstytucję, ten musi przyjąć do wiadomości, że my pierw przywrócimy ład prawny. Czy się to komuś podoba, czy nie. I tu będziemy zdecydowani. Właśnie po to, żeby budować takie mądre polityczne kompromisy. I no proszę mi, no nie trzeba przecież jakiejś szczególnej wnikliwości, żeby wiedzieć, że no przed nami dużo decyzji. To nie jest łatwy czas. Że naprawdę nie ma nikogo bardziej zainteresowanego, żeby utrzymać no, takie elementarne zaufanie i pokój wewnętrzny. Ja zrobię wszystko, żeby Polska nie była szarpana tymi emocjami, ale nie kosztem prawa, nie kosztem konstytucji. To jest wykluczone.
I ostatnie pytanie.
Proszę Państwa, okej, żeby już też sprawę zamknąć. Powiedzieliśmy sobie z panem prezydentem, że chyba w interesie pana prezydenta, nie tylko moim jako premiera, ale także pana prezydenta jest, żeby te ostatnie kilkanaście miesięcy jego kadencji przebiegało w jakiejś normalnej, zdrowej atmosferze. Proszę państwa, jeśli nie damy rady, no to przeżyjemy ten rok i 3 miesiące. Znaczy będziemy szukali różnych, różnych sposobów. Na przykład jak mówię o kwestii ustawowego rozwiązania problemu antykoncepcji. Ja przecież nie mogę wykluczyć, że pan prezydent się zawetuje tę ustawę. Więc mamy oczywiście już w zapasie działanie metodą też rozporządzenia, które przynajmniej trochę złagodzi skutki tego weta. Więc słuchajcie, jeśli nie będzie innego wyjścia, to będziemy starali się nie zaostrzać konfliktu i przez te kilkanaście miesięcy będziemy szukali innych rozwiązań, równoległych. Ale no, słuchajcie, kilkanaście miesięcy.
Dzień dobry, Natalia Ojewska-Bloomberg. Ja bym chciała dołączyć się do pytania kolegi o kohabitację, ale z perspektywy KPO, ponieważ pan w grudniu złożył wniosek o pierwszą wypłatę z KPO i tym samym uruchomił pan też unijny zegar, abyśmy przeprowadzili reformę sądownictwa. Chciałam się zapytać, czy miał pan dzisiaj możliwość poruszyć kwestię tych kluczowych reform, które mają odblokować kamienie milowe z panem prezydentem. Czy jest tu nić porozumienia, ponieważ w Polsce reformy sądownictwa są warte co najmniej 60 miliardów euro?
Jak państwo wiecie, krytykowaliśmy działania PiS-u i też pana prezydenta, te, które ugodziły polski system prawny i które odebrały, czy miały na celu odebranie niezależności polskim sądom. Nie tylko dlatego, że to oznaczało 60 miliardów straty dla Polski, to był bardzo istotny powód, ale ważniejsze jeszcze jest kwestia autonomii sędziowskiej po to, żeby w Polsce ten ład prawny znowu stał się faktem.
Nie rozmawialiśmy bezpośrednio o KPO, ale niestety odniosłem wrażenie po dzisiejszym spotkaniu, że pan prezydent, jeśli chodzi o swoje działania wymierzone w niezależne sądownictwo czy wład konstytucyjny, nie zmienił zdania. I tak jak o tym wspomniałem dzisiaj na początku, na razie moje próby perswazji, próby przekonania pana prezydenta, że ten terror praworządności to jest coś, o co nam chodzi właśnie, żeby, no samo słowo praworządność, czyli rządy prawa, to jest to, na czym mi zależy. No mamy tutaj jakąś różnicę zdań z panem prezydentem. Ja nie chcę być, bo znowu ktoś powie, a już pierwszego dnia miał załatwić 60 miliardów. Ja naprawdę pierwszego dnia po zaprzysiężeniu, to nie ja zwlekałem z powołaniem mojego rządu. Byłem w Brukseli i odblokowałem KPO. I pierwsze wpłaty na polskie konta wpłynęły. Sygnały, jakie ostatnio pojawiły się w niektórych polskich mediach, że będziemy mieli z tym jakiś poważny kłopot, że Komisja Europejska jest zniecierpliwiona, nie znajdują odzwierciedlenia w faktach. Nasza współpraca z Komisją Europejską postępuje bardzo harmonijnie i ja nie widzę dzisiaj żadnych ryzyk, jeśli chodzi o KPO. Też wszyscy sobie zdają sprawę, że robimy co w naszej mocy, aby przywrócić rządy prawa w Polsce, w tym sytuację polskiego sądownictwa i będę oczywiście pracował z panem prezydentem i nad panem prezydentem, żeby w sytuacji, kiedy pojawią się projekty ustaw, żeby nie wetował tych ustaw. Ale jak zrobi, to już jest pytanie do niego, nie do mnie. Natomiast chcę powiedzieć, że zaufanie do polskiego rządu, zarówno w Waszyngtonie, wiecie, jaką miałem satysfakcję, kiedy zobaczyłem prezydenta Joe Bidena mówiącego, że to bardzo dobrze, że w Polsce zmienił się rząd. Satysfakcję nie dlatego, że jestem łasy na takie komplementy, tylko wiecie, jak ważna jest dla nas współpraca ze Stanami Zjednoczonymi. I wierzcie mi, nie na słowo, przecież widzicie to po faktach, polski rząd cieszy się też pełnym zaufaniem u innych naszych strategicznych partnerów, więc bądźcie spokojni o KPO. Trochę pracy, trochę zgryzoty, może trochę więcej czasu będę potrzebował, też w rozmowie z panem prezydentem, ale to, co obiecaliśmy, to dowieziemy to.
I dziękuję bardzo. W najbliższych dniach będzie jeszcze okazja na spotkanie, tylko że już jesteśmy spóźnieni, na pana premiera czekają goście, a jeszcze jest
Dzień dobry, Judyta Jakubińska. Jeszcze ostatnie pytanie, dobrze?
A krótkie?
długa kolejka.
Krótkie, krótkie, krótkie pytanie. Panie premierze, jak wyobraża pan sobie sytuację, w której to do Prokuratury Krajowej przychodzi dwóch prokuratorów do pracy?
To samo powiem.
Kto wtedy rozstrzygnie ten spór, który z prokuratorów powinien pracować wtedy i czy będzie konieczna tutaj interwencja policji?
To nie jest do mnie pytanie, natomiast prokurator generalny jest jeden, nazywa się Adam Bodnar, jest ministrem sprawiedliwości. Chciałbym państwa przekonać do poważnej refleksji na temat inicjatywy, którą pan minister Bodnar zgłosi. Ja będę go w tym wspierał i mam nadzieję, że pan prezydent będzie nas w tym wspierał. To jest inicjatywa polegająca na zgłoszeniu projektu ustawy, który znowu rozdzieli funkcję prokuratora generalnego od politycznego ministra sprawiedliwości. Ja bym bardzo chciał, żeby w pracy nad ustawą, która znowu uczyni polską prokuraturę niezależną od polityków, żeby pracował z nami razem także pan prezydent i opozycja. Powiem, to zabrzmi trochę może brutalnie, ale to w interesie opozycji i pana prezydenta jest, aby prokuratura w Polsce i sądownictwo w Polsce było niezależne od władzy i od polityków. Nie muszę chyba tłumaczyć, dlaczego to opozycja przede wszystkim powinna być zainteresowana pełną niezależnością sądów i prokuratury. Więc będziecie państwo, mam nadzieję, śledzić ten proces. Ja obiecałem panu ministrowi Bodnarowi pełne wsparcie także właśnie w tym projekcie, którego finałem będzie niezależna od władzy, ode mnie, od pana ministra prokuratura. I mam nadzieję, że pan prezydent pomoże nam w tym, a nie przeszkodzi.
I dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.